Nowi zadymiarze z Poppy Playtime, ale nie tylko. Po tym jak do gry został dodany SpongeBob, dziś pokażę wam, co czeka na nas w kolejnej aktualizacji Brawl Stars. Czy Huggy Wuggy będzie kolejną legendą? Oglądaj ten film do końca, zostaw łapkę w górę i suba, koniecznie z dzwoneczkiem, a także napisz w komentarzu, na jakim urządzeniu oglądasz teraz ten film. Czy jest to telefon, tablet, telewizor albo jeszcze jakieś inne urządzenie, napisz to w komentarzu. Bo jedna osoba wybrana z komentarzy zgarnie karnet zadymiarski Premium Plus. A warto, bo jak wiecie, jest w nim masa naprawdę kozackich nagród. Ale o tym na pewno wiecie. Jedziemy z tym śledziem. Ale zanim zaczniemy, to mega info. Jeżeli chcecie, by wasz pokój był jeszcze bardziej gamingowy, to mam dla was super propozycję. Gamingowe drzwi od firmy INTER DOOR. Czegoś takiego nie widzieliście. Świecą milionami kolorów, a na dodatek są dźwiękoszczelne, więc nie będzie słychać już przez nie nawet mojego rage'a. Są zamykane elektronicznie na kod lub odcisk palca, który samemu można sobie ustawić. Oraz na zbliżeniowy brelok. Prawdziwy wypas. A te kolory mogłem zmieniać specjalną aplikacją. X-Door to drzwi, których jeszcze nie widzieliście. Wbijajcie w link w opisie i dowiedzcie się więcej, a my przechodzimy do odcinka. Posłuchajcie, ostatnio, tak jak powiedziałem we wstępie, Brawl Stars otworzył się na współpracę z różnymi innymi firmami albo postaciami. Dzięki temu mamy teraz super karnet zadymiarski i skiny związane ze SpongeBobem. Albo wyzwanie Johna Cena. Jeszcze nie tak dawno nikt by w to po prostu nie uwierzył. Bo w Brawl Stars nigdy przenigdy nie mogliśmy zobaczyć do tej pory postaci z zewnątrz. Zawsze były to te wymyślone przez Supercella. Dlatego w tym odcinku udowodnię wam, że współpraca Brawl Stars z Poppy Playtime może być naprawdę już niedługo potwierdzona. Ale zacznijmy od innej mocnej kolaboracji. Oprócz postaci z Poppy Playtime możemy niedługo zobaczyć skin Skibidi Toilet. Nie jest to informacja wymyślona ani wyssana z palca, naprawdę mam na to dowody. Bo przeszukałem dla was cały internet i poświęciłem wiele godzin, żeby to znaleźć, także możecie docenić to łapką w górę, dla was to jest naprawdę dwie sekundy roboty, a mnie naprawdę ucieszy. Pewien użytkownik po ostatniej aktualizacji Brawl Stars znalazł w nim ukryty plik o tajemniczej nazwie Toilet Plunder D, który zawiera tajemniczy model trzy D. Okazuje się, że możemy go normalnie otworzyć. Po jego odczytaniu ukazuje nam się nowa skórka do Daryla, która wygląda łudząco podobnie do Skibidi Toileta. Czyżby nowe Skibidi Toiletowe uniwersum wkroczy do Brawl Starsa i Skibidi Toilet będzie nas gonił?
Skibidi toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę.
Ale oprócz tego będzie także Cameraman, T V Man, no i cała reszta tych wszystkich postaci. To byłoby naprawdę mocne i mega, mega tego bym chciał. Jak myślicie, która postać mogłaby mieć skina Cameramana w Brawl Stars? Napiszcie w komentarzu, a my lecimy na to, na co czekacie, czyli na Poppy Playtime. Oglądajcie do końca. Poppy Playtime również wchodziło we współpracę z innymi grami. Na przykład była już współpraca z Monsters and Mortals. Dlatego to, że ujrzymy Huggy'ego Wuggy'ego albo Catnapa w Brawl Stars jest naprawdę bardzo realne. A ja pokażę wam, jakby to wyglądało.
Specjalna edycja Brawl Stars, specjalnie zaprojektowana dla Poppy Playtime. Zobaczcie, jak to kozacko tutaj wygląda. Mamy Huggy Shop, zobaczcie, wszystko jest dostosowane do Poppy Playtime. Poppy News nawet mamy i postacie są nazywane Huggies, więc no to byłaby specjalna edycja i GrabPack, patrzcie, jest tutaj GrabPack Poppy Playtime, możemy specjalny tryb nawet wybrać Poppy Playtime. Ej, to byłoby naprawdę mocne. Wyobraźcie sobie, że byłaby jakaś mapka związana z fabryką Playtime. To byłaby już naprawdę mocna, mocna rozkmina. No i wygląda to naprawdę kozacko. Nawet w tle mamy Huggy Wuggy. Huggy Pass! Specjalny karnet zadymiarski z Huggym Wuggym. No, to byłoby mocne kolabo, widzowie, naprawdę. Ja czekam i myślę, że to będzie niedługo potwierdzone. Mamy też przypinki Huggy'ego Wuggy'ego! Różne ma tutaj miny i w ogóle. Ja nie mogę, jak to kozacko wygląda. Big Boxy. Huggy Wuggy Box! Jeżeli zamiast Star Dropów wróciłyby Mega Boxy i nazywałyby się Huggy Wuggy Boxy, z racji tego, że po prostu byłaby to kolaboracja Poppy Playtime z Brawl Stars, no to faktycznie takie skrzynki mogłyby być. I zobaczcie, jak one wyglądają po prostu kozacko. No to jest niesamowite. Ja naprawdę otwierałbym je, zrobiłbym giga opening, gdyby tylko to już było. I ja naprawdę nie mogę się doczekać. Wow, naprawdę, wygląda to super. A Poppy News, co tutaj mamy? Patrzcie, nawet jest notatka, że nowi, nowi zadymiarze tutaj mamy. Mamy Huggy'ego Wuggy'ego i nowy Huggy Wuggy Box. I ja nie mogę. I, i jest tutaj też jakaś mapka. Nie no, fajnie to wygląda. Naprawdę cały koncept, cała taka wersja beta naprawdę mega, mega mi się podoba. Wow, nie wiem jak wam, widzowie, możecie napisać teraz koniecznie w komentarzach, jak wam się to podoba, no bo ja po prostu jestem pod wielkim wrażeniem. Awatar nawet i Huggy Wuggy jeszcze do znajomych nas zaprasza. O, siemanko, tutaj mamy kolejny koncept z Brawl Stars, jakby to mogło wyglądać. No zobaczcie, otwieramy sobie Big Boxika, mamy tutaj jakieś punkty mocy, zwykłe punkty mocy, ale spokojnie, mamy Mega Boxa, mamy Big Boxa i tutaj chyba będzie coś się działo. Jest jeszcze Patryk ze SpongeBoba, co za uniwersum tutaj wielkie się połączyło w tym momencie. Tutaj może w tym boksie będzie Huggy Wuggy. Świeci się? Dobra, patrzcie! Tak mogłaby wyglądać jego postać, Huggy Wuggy Fighter. I legenda tutaj byłoby, że jest Huggy Wuggy jest ostatnim antagonistą. Ja nie mogę. To byłoby dobre i to wygląda naprawdę fajnie. No zobaczcie, jak on się rusza. Dobra, ale zobaczmy jego, jakby wyglądał w jakby naszym ekwipunku. O, legendarny Huggy Wuggy. To byłoby naprawdę <laughs> legendarne. I co będzie pokazane tutaj? Mam nadzieję, że tak. Halo, Huggy Wuggy. Jest! Legenda Huggy Wuggy tam był! Patrzcie! Nie no, ja chcę, ale to wygląda jeden do jednego. Tak naprawdę mogłoby to wyglądać. Mam nadzieję, że tak będzie wyglądało. Oj, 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 Huggy Wuggy, jakie on tutaj ma moce. Ciekawe, jakie miałby gadżety na przykład. Mamy tutaj Kissy Missy, która wykluła się z Leona. No tutaj już trochę gorzej ta animacja zrobiona, ale mamy Kissy Missy, która jest jakby no żeńską wersją Huggy'ego Wuggy'ego, więc oprócz Huggy'ego Wuggy'ego mielibyśmy Kissy Missy, czyli kolejną postać z uniwersum Poppy Playtime. Tutaj zobaczcie, trzy Huggy Wuggy, trzech Huggy Wuggich mamy tutaj od razu w poczekalni. Huggy Wuggy Pass, Huggy Wuggy Shop, czyli coś podobnego jak widzieliśmy już wcześniej, ale jednak zrobione troszeczkę inaczej. Huggy Wuggy Club nawet.
I zbiory klejnotów o nazwie huggy wuggy. Ciekawe jakby to wyglądało. Może zbierałoby się zabawki zamiast klejnotów? Części zabawek, części na przykład Poppy albo Bunzo Bunny i tak dalej, tych wszystkich bohaterów. To byłaby dobra rozkmina. To byłby fajny tryb, myślę. Dobra, wchodzimy na swój profil i możemy wybrać nawet ikonkę Huggy'ego Wuggy'ego. Możemy być Huggym Wuggym. No nieźle, kozacko. Huggy Wuggy opanowałby cały Brawl Stars. I mamy też oferty, oferty Huggy Wuggy za darmo. No kto by z tego nie skorzystał? Każdy by chciał mieć Huggy'ego Wuggy'ego za darmo. No proszę was, no. Ja bym wziął nawet trzy naraz. O, jeszcze bym się z kolegą podzielił, jakby była taka możliwość. Wy, wymiany na przykład zadymiarzy. O, to było dopiero rozwaliło mózg. No i co tutaj? Huggy Wuggy. Jest! Nie! Cały ekwipunek w Huggy Wuggy i żadnej innej postaci? To chyba byłoby za dużo. No po co mi aż tyle Huggy Wuggy? Już wolałbym wbijać pucharki i rangę na jednej postaci, żeby mieć tą trzydziestą na przykład, niż tutaj pojedynczo na każdym, no. To, to akurat byłoby za dużo, widzowie, tak mi się wydaje. Aczkolwiek wygląda to naprawdę przerażająco, bo to jest jak jakaś zhakowana wersja Brawl Stars. Zła zabawka, widzowie. Mówiłem, Huggy Wuggy zawsze jest zły, on się nigdy nie zmieni. On zawsze będzie chciał nas pożreć. Zawsze, widzowie. Dlatego wy, jeżeli nie chcecie zostać pożarci przez Huggy'ego Wuggy'ego, zostawcie teraz łapkę w górę i oglądajcie filmy, które teraz wam się wyświetlają. O tutaj, w tych miejscach.